Siema! W dzisiejszym odcinku nowy flagowiec od chińskiego producenta, a mianowicie smartfon Xiaomi 14. Dzisiaj przede wszystkim pierwsze wrażenia z użytkowania tego telefonu, ale mam co do niego bardzo duże oczekiwania. Jak się sprawdził, to zobaczycie sobie w tym odcinku. Jeżeli chodzi o samą ergonomię korzystania ze smartfona, to tutaj nie mam się naprawdę o co przyczepić. Wszystkie przyciski są na swoim miejscu i nawet czytnik linii papilarnych wbudowany w ekran uważam, że jest w miejscu idealnym. Co na przykład w OnePlusie mi dość przeszkadzało, o czym mówiłem w moich tych poprzednich pierwszych wrażeniach właśnie z użytkowania OnePlusa, ten czytnik tam był dla mnie znacznie za wysoko. Tutaj on dla mnie przynajmniej idealnie leży, idealnie się go klika. Nie miałem żadnego problemu, żeby w ten czytnik linii papilarnych wcelować. Jak już jesteśmy przy tym czytniku, to powiem od razu, że jest on naprawdę bardzo szybki i porównując go chociażby z innymi flagowcami, na przykład z tym OnePlusem, o którym wspomniałem, czy z Samsungiem, to w mojej ocenie ten czytnik linii papilarnych wydał się najlepszy. Raz, że działał on znacznie szybciej niż na przykład chociażby u Samsunga w mojej ocenie, to jeszcze dodatkowo mam wrażenie, że jest on świetnie umiejscowiony. Mi naprawdę ten czytnik odpowiadał, nie miałem ani razu żadnego problemu, żeby on nie zaskoczył. I czytnik linii papilarnych w mojej ocenie w tych pierwszych wrażeniach jest niewątpliwie bardzo dużym atutem tego telefonu. Producent chwali się również wodoszczelnością i pyłoszczelnością tego telefonu z certyfikacją IP68. Sam telefon zbudowany jest z aluminium, na przodzie oczywiście szkło pokryte Gorilla Victus, które nam chroni ten telefon przed zarysowaniami. To teraz specyfikacja techniczna. Sam telefon napędzany jest procesorem Qualcomm Snapdragon 8 generacji trzeciej. Na pokładzie mamy do wyboru 8, 12 lub 16 GB RAM i z pamięcią wbudowaną mamy również tutaj trzy opcje. Mamy 256 GB, 512 lub aż 1 TB na pliki. Warto pamiętać, że oczywiście tej pamięci nie możemy sobie rozbudować, nie mamy wbudowanego żadnego wejścia na kartę SD, więc tutaj wybierając konkretną wersję naszego smartfona, warto pamiętać o tym, żeby już wybrać tą docelową, na ile danych potrzebujemy tego miejsca. Jeżeli chodzi o samą wydajność, to tutaj powiem Wam szczerze, że nie robiłem jakichś konkretnych benchmarków czy bardzo wydajnościowych testów. Korzystałem głównie z tego telefonu przy jakimś codziennym użytkowaniu, przy aplikacjach, przy włączaniu szybkim aparatu, YouTube'a, Facebooka i tak dalej, czyli przy takich standardowych czynnościach, z których korzysta większość użytkowników. I jeżeli chodzi o wydajność, nie mamy się tutaj o co doczepić, jest to nowy smartfon i na pewno będzie on nam służył przez dobre następne kilka lat. Jeżeli chodzi o wyświetlacz w Xiaomi, mamy tutaj ponad 6-calowy ekran OLED o rozdzielczości 2670 na 1200 pikseli.
ze wsparciem dla HDR10+. Producent oferuje nam tutaj jasność szczytową na poziomie 3000 nitów, co oczywiście pozwoli nam na korzystanie z tego ekranu w jaśniejszych warunkach oświetleniowych. No jeżeli chodzi o samo użytkowanie tego ekranu, no to oczywiście jak to ekran OLED, tutaj kontrast, kolory na najwyższym poziomie. Jeżeli chodzi o jasność, z nią również nie miałem żadnych problemów, chociaż teraz nie mamy zbyt słonecznych dni, więc nie miałem możliwości przetestować go w ostrym świetle, ale przy 3000 nitów myślę, że nawet w słoneczny dzień z tym ekranem nie będzie żadnego problemu. To teraz może aparaty. Mamy tutaj trzy aparaty, każdy z tych aparatów ma 50 megapikseli. Zanim przejdę do omówienia szczegółowej specyfikacji tych aparatów, wspomnę jeszcze, że w przypadku 14 Ultra mamy jednocalową matrycę, w przypadku zwykłej 14 tej jednocalowej matrycy nie mamy. Natomiast jeżeli chodzi o samą specyfikację tych aparatów, no to mamy główny aparat, teleobiektyw oraz ultra szerokokątny. Główny aparat, jak wspomniałem, jak zresztą wszystkie, ma 50 megapikseli oraz przysłonę f1,6. Tutaj również stabilizacja obrazu jest na pokładzie, ale myślę, że przy flagowcach jest to raczej normą. Kolejnymi obiektywami jest to teleobiektyw i obiektyw ultra szerokokątny. I o ile do ultra szerokokątnego obiektywu również ma 50 megapikseli, nie mam się tutaj o co przyczepić, to do teleobiektywu mam taką drobną uwagę. Ma on przybliżenie o wartości 3,2-krotny zoom optyczny i tutaj generalnie mógłbym się o to przyczepić, bo uważam, że mogliby już zrobić tutaj pięciokrotny zoom optyczny. Zawsze jest to trochę bliżej. Ja do tego pięciokrotnego zoomu jestem też troszeczkę przyzwyczajony przez mój prywatny telefon, z którego korzystam. Natomiast no jednak te 3 i 2 no to w zasadzie trzykrotny zoom optyczny, a pięciokrotny w mojej ocenie byłby znacznie lepszy. Jeżeli chodzi o samą jakość, no to tutaj zdjęcia wypadają naprawdę dobrze. Aparaty są sygnowane firmą Leica, więc te aparaty powinny być na najwyższym poziomie. Jeżeli nie wierzycie, to zobaczcie, ile aparaty Leiki kosztują. I jeżeli chodzi o aparaty, z tego co je testowałem, to naprawdę nie mamy się tutaj o co przyczepić. Przede wszystkim w dobrych warunkach oświetleniowych te aparaty radzą sobie bardzo dobrze. I co nie jest takie oczywiste, porównując Xiaomi 14 z jego poprzednikiem, a mianowicie Xiaomi 13, ten wypada dużo lepiej w przypadku zdjęć w ciemniejszych warunkach oświetleniowych. Jak wiemy, Xiaomi 13 na początku swojej drogi nie do końca radził sobie z tymi zdjęciami w ciemniejszych warunkach oświetleniowych, a wręcz śmiało mógłbym powiedzieć, że radził sobie dużo gorzej niż jego konkurencja. Teraz już tego problemu nie mamy. W ciemniejszych warunkach oświetleniowych ten telefon radzi sobie dużo, dużo lepiej. Jeżeli chodzi o filmy, no to jak to Android, no tutaj ze stabilizacją radzi sobie troszeczkę gorzej niż na przykład smartfony od Apple'a, natomiast nie ma tragedii. Sam smartfon nagrywa tutaj w kilku rozdzielczościach. Mamy oczywiście Full HD, mamy 4K w 25 i w 50 klatkach na sekundę, ale mamy też i 8K. Ale no tutaj to 8K, jak już wcześniej w poprzednich tych pierwszych wrażeniach wspominałem, To wszystko raczej z przymrużeniem oka. Pamiętajmy, że telefon nie odda nam nigdy jakości takiego bezlusterkowca, do którego na Was nagrywam. I tu warto o tym pamiętać, jeżeli patrzymy na to filmowanie, ale telefon naprawdę w dobrych warunkach oświetleniowych radzi sobie bardzo dobrze z tą jakością. To, jak radzi sobie z tymi nagraniami, to ocencie sami. Mam tutaj dla Was dwa takie króciutkie filmiki. Jeden jest tutaj ode mnie ze studia, on jest trochę w ciemniejszych warunkach oświetleniowych nagrywany, więc sobie zobaczycie, jak tutaj chociażby te szumy wypadają. No i jeden bardzo króciutki film z miasta, który dla Was nagrałem, no ale to ocencie sami. To teraz może trochę o baterii i ładowaniu samego smartfona. Sam telefon wyposażony jest w baterię o pojemności 4610 mAh i jest to taka raczej standardowa wartość. Telefon bez problemu wytrzyma nam cały dzień, a nawet myślę, że półtorej. I tutaj nie będzie z tym żadnego problemu, jeżeli chodzi o te czasy pracy na baterii. Jest to w końcu flagowiec i warto mieć to na uwadze, że raczej bateria przez pierwsze 2 lata nie powinna sprawiać nam żadnego problemu, jeżeli chodzi o ten czas pracy na baterii przy takim codziennym użytkowaniu. Telefon obsługuje szybkie ładowanie przewodowe, jak i oczywiście bezprzewodowe. Jeżeli chodzi o ładowanie przewodowe, mamy tutaj obsługę ładowania 90-watowego, które producent zapewnia, że od 0 do 100% naładujemy ten telefon w 31 minut. Czy są to realne wartości? No, zawsze oczywiście warto wziąć poprawkę na te parę minut do przodu, ale naprawdę ładuje się telefon bardzo szybko. Oczywiście są smartfony na rynku, które ładują się znacznie szybciej, ale myślę, że 30 minut to tutaj jest naprawdę dobra wartość, jeżeli chodzi o ładowanie tego telefonu. Telefon jest również wyposażony w ładowanie bezprzewodowe, 50-watowe i tutaj producent zapewnia, że od 0 do 100% naładujemy telefon w 46 minut. No i tutaj również warto gdzieś tam te kilka minut dodać, ale wyniki ogólnie samego ładowania baterii są naprawdę dobre. Jeżeli tak subiektywnie chciałbym podsumować ten smartfon i popatrzeć też na inne flagowce, które ostatnio testowałem, to jak mam być szczery, chyba najlepiej korzystało mi się z tego telefonu. Natomiast jeżeli miałbym trochę bardziej obiektywnie spojrzeć na ten smartfon, no to w tej cenie mamy też dużo konkurencji, która może okazać się w wielu przypadkach znacznie lepsza. Ale to, jaki smartfon wybierzecie, to już jest Wasza indywidualna decyzja. Ja jedynie mogę Was zaprosić do opisu, gdzie znajdziecie link do naszego sklepu x-kom, gdzie znajdziecie też więcej szczegółów o tym telefonie, ale również o innych. Ja Wam bardzo dziękuję, zapraszam Was do kolejnych odcinków, do moich kolejnych pierwszych wrażeń, a może i recenzji, a w tym momencie zachęcam Was do zostawienia jakichś komentarzy, do zostawienia lajka, subskrypcji pod tym kanałem. No i do zobaczenia, cześć!